Hipoteza pustej Ziemi. Jest to pewnego rodzaju zbiór wierzeń, który został ukształtowany tak naprawdę wiele wieków temu. Możliwość taką, że Ziemia jest pusta, a wewnątrz niej znajduje się zaginiony, mistyczny świat, zakładali choćby starożytni Grecy czy Wikingowie. I sprawa ta została zapomniana na dłuższy czas, po czym ponownie w siedemnastym wieku zainteresował się nią pewien badacz o nazwisku Edmund Halley, który nie udowodnił tego w żaden sposób, aczkolwiek przypuszczał, że nasza planeta może być poniekąd pusta. Dlaczego? Cóż, badał on zmieniającą się północ magnetyczną. Jak dobrze wiecie, nie dość, że nie pokrywa się ona z geograficzną, to jeszcze zmienia się w czasie. Próbował znaleźć tego przyczynę i stąd powstała jego hipoteza mówiąca o tym, że nasza planeta jest zbudowana z czterech sfer, pomiędzy którymi jest pusta przestrzeń i obracają się one niezależnie od siebie. Cóż, dzisiaj oczywiście wiemy, że tak nie jest. Jednak badania Halleya z pewnością dość mocno przysłużyły się ówczesnej nauce. Co ciekawe, wiemy również, że Ziemia jest kulą i żyjemy wewnątrz niej. Ale czy na pewno? Dla niektórych internetowych znawców to nie jest takie oczywiste. Pfu, kulistość. Ale wiecie co? Być może żyjemy też wewnątrz Ziemi. Takich znawców też nie brakuje. Jednak niebocentryzm myślę, że zasługuje na osobny materiał. Ale dobrze, wróćmy do pustej Ziemi.
There's already very few pictures of our North Pole, but if you look at Google Maps for a satellite image, you get this big, I clearly edited in blotch over the North Pole.
Najśmieszniejsze jest, że na mapach Google nie ma wcale tego enigmatycznego, białego obszaru. Temu człowiekowi nawet nie chciało się tego sprawdzić. Ale dobra, występuje na pozostałych zdjęciach, więc czym jest? Cóż, istnieje takie słowo w języku polskim, być może znacie. Jest to lodowiec. Ale uwaga, zapnijcie pasy, bo teraz będzie naprawdę mocno.
I believe our Earth on the North and South Pole has two giant holes in it.
Zwolennicy tej hipotezy podpierają się nazwiskiem Halleya, mówiąc, że przecież pusta Ziemia była badana i że przecież musi istnieć taka możliwość, że dzisiejsze badania niektóre również są przecież fałszywe, bo tak się okazuje po latach, lub się troszkę mijają z prawdą. Tylko że wiecie, jaki to jest bullshit? Dodatkowo ta hipoteza jest też dość mocno zakorzeniona w baśniach czy mitologiach, co tylko utwierdza foliarzy w przekonaniu o słuszności ich twierdzeń. Ale dobra, zanurkujmy w rynsztoku pseudodowodów, które są oczywiście sprzeczne ze sobą, oraz w rynsztoku kompletnych bzdur.
Studio jajo, co oni tam nadają, aż ręce opadają, jak z drzewa wiśnie bęc.
Filmów przedstawiających koncepcję pustki są setki i mają dziesiątki tysięcy wyświetleń. Większość ocen jest oczywiście pozytywnych, a komentarze wyglądają w ten sposób.
Trochę tracę wiarę w ludzkość. Jak to się mówi, każdy znajdzie coś dla siebie. Bo podobnie jak z płaską ziemią czy z innymi teoriami spiskowymi, świeżo upieczony foliarz, który natrafi na taki film, pomyśli sobie,
Pierwszy raz jak zetknąłem się z modelem płaskiej Ziemi, trafiłem akurat na dosyć słaby film i się tym nie zainteresowałem.
a później, gdy wsiąknie w tego typu materiały, obejrzy w międzyczasie kilka filmów o J F K oraz zamachu na World Trade Center, pomyśli sobie w ten sposób.
Ale po roku trafiłem już na lepsze filmy i to już do mnie przemówiło.
Dobrze więc, zadajmy sobie podstawowe pytanie, które pada na każdym filmie tego typu.
Czy teoria pustej ziemi ma prawo istnieć? Tak.
Oczywiście według pustoziemców. Co ciekawe, mają oni nawet swoją Biblię, a większość materiałów na YouTube pośrednio opiera się właśnie o książkę Ridleya Cluffa, która jest istnym apogeum teorii spiskowych. Co oczywiście nie oznacza, że każda osoba, która zakłada możliwość, że ta hipoteza jest prawdziwa lub robi filmy na ten temat, od razu <laughs> czytała tą książkę. No, nie daj mi się zwariować. Aż tacy obeznani to oni nie są. Ale jeśli myśleliście, że wiecie dużo o teoriach spiskowych, to źle myśleliście. Bo w tej książce są zawarte takie tezy, w które po prostu nie uwierzycie. Dowiecie się z niej na przykład, że we wnętrzu naszej planety żyją wikingowie, naziści wraz z samym Hitlerem na czele, czy iluminaci. Dlaczego akurat taki zestaw? Nie wiem. Ale dobrze, oczywiście na YouTubie znajdziemy pełno rzetelnych, wiarygodnych filmów. Niektóre robione przez samodzielnych badaczy, którzy oczywiście dodają żółte napisy. I to są te moje ulubione. Inne idą w stronę bardziej populistyczną, jak na przykład mój ulubiony film na kanale Inne Medium. Dlaczego ulubiony? Zbiera chyba wszystkie założenia tej hipotezy. Wszystkie, do kupy. Dobra, ten kanał nagrał co najmniej pięć filmów na ten temat. Generalnie kopiuję sam od siebie. Ale opowiem wam teraz o tych cudownych faktach, jakich się dowiedziałem z tego filmu. I o prawdzie o naszej planecie, która jest objawiona dla niektórych. No więc dobrze. Wejście do naszej planety, gdzie miałoby się znajdować? Otóż na północy i na południu. I proszę bardzo, powiecie mi zaraz, że to nieprawda. Oto zdjęcie, przedstawiam je jako dowód, zostało zrobione przez niezależnych badaczy. To właśnie tamtędy weszli naziści, którzy po upadku trzeciej Rzeszy udali się do Nowej Szwabii, do której wejście znajduje się na Arktyce. Dzisiaj po wielu latach naziści wraz z Hitlerem na czele szpiegują nas, wysyłając U F O. I to wszystko z podziemnego świata. Wejść do niego jest zresztą jeszcze więcej i znajdują się również pod dnem oceanu oraz w kraterach wulkanów. Z tych wszystkich otworów w naszej planecie wylatują niezidentyfikowane obiekty latające. I co naprawdę ciekawe, autor Biblii Pustoziemców chciał zorganizować wyprawę na biegun północny, aby udowodnić swoją hipotezę. Chciał wypłynąć na lodołamaczu, by dotrzeć na biegun północny, na miejsce, w którym znajduje się jeden z otworów. Nie zgromadził na to jednak odpowiednich środków. Jednak wiecie co?
Wyprawa na biegun północny czy południowy jest naprawdę możliwa. Chociaż trzeba przyznać, że bywa kosztowna, bo na zorganizowaną wycieczkę lodołamaczem mało kto może sobie pozwolić. Na biegun północny można było też dotrzeć na nartach. I rocznie to miejsce odwiedza około tysiąca osób. Za to na południowy dostaje się każdego roku około dwudziestu tysięcy. I jakoś nikt z tych osób nie widział U F O wylatującego między kratami lodu, czy nazistów przeczesujących teren. Ja wiem, hipoteza ta opiera się na założeniach, że ci ludzie nie docierają tam lub są przekupieni czy podstawieni, a wszystkie zdjęcia to Photoshop. Ale wiecie co, ja mam chyba jednak inne wyjaśnienie. Wejścia do podziemnego świata na północnym czy na południowym biegunie po prostu nie ma. Więc co z przestrzenią pod ziemią? Może po prostu mieszkańcy Nowej Szwabii jakoś się magicznie zamurowali w środku i nie chcą się ujawniać światu.
Dla Adolfa Hitlera była to nie tylko wyprawa wojenna, lecz spełnienie wielkiej misji utworzenia przestrzeni życiowej dla narodu niemieckiego.
Pusta ziemia zamieszkana przez nazistów jest tak absurdalna, że naprawdę nie wiem, od czego zacząć. Po pierwsze, musieliby skądś mieć tlen, a co za tym idzie rośliny, które, przypomnijmy, potrzebują słońca. Istoty tam mieszkające musiałyby mieć rozwiniętą gospodarkę wodną, a także podziemne ekosystemy, podziemne rolnictwo, przemysł żywieniowy i na pewno wiele, wiele więcej. Utrzymanie takiego miasta pod powierzchnią naszej planety byłoby tak absurdalnie kosztowne, że nie miałoby żadnego sensu. A po drugie, Ziemia musiałaby być pusta. Jak to lubią podkreślać zwolennicy tej teorii spiskowej, całkowicie pusta. Niestety to nie jest możliwe. Wbrew pozorom wiemy całkiem sporo o wnętrzu Ziemi, mimo że najgłębszy odwiert odbył się zaledwie na dwanaście kilometrów. Dla porównania średnica Ziemi to dwanaście tysięcy siedemset czterdzieści dwa kilometry. Tak, ten odwiert był naprawdę płytki. Jednak dowody uzyskane na podstawie pomiarów fal sejsmicznych jasno wskazują, że nasza planeta jest po prostu wypełniona skałą. Oprócz tego jest wypełniona również płynnym stopem niklu i żelaza i litym niklem. Pierwiastków wchodzących w skład wnętrza naszej planety jest oczywiście o wiele, wiele więcej. Wiemy też oczywiście o czymś jeszcze i na pewno niektórzy z Was o tym słyszeli. Czekajcie, jak się nazywało to słowo, bo nie pamiętam. O, już mam! Grawitacja! Jak dobrze wiemy, każdy większy obiekt we wszechświecie, taki jak planety czy gwiazdy, dąży do tego, by był sferyczny, więc aby przypominał kulę. W skrócie, sferoidalny kształt pozwala zminimalizować energię potencjału grawitacyjnego obiektu, który się obraca. Czyli po prostu żaden obiekt wielkości naszej planety nie mógłby być całkowicie pusty w środku. Rozpadłby się na mniejsze kawałki, które następnie i tak przyciągnęłyby się i stworzyłyby jedną masywną bryłę przypominającą kulę. Pomijając już samą grawitację, Ziemia, jak dobrze wiemy, ma średnią gęstość pięć i pół grama na centymetr sześcienny, a dla porównania gęstość skał powierzchniowych To już dwa i siedemdziesiąt pięć setnych grama na centymetr sześcienny, czyli o połowę mniej. Gdyby znaczna część była pusta, średnia gęstość byłaby niższa niż w przypadku skał powierzchniowych, gdyż nie istnieją aż tak ciężkie pierwiastki, które mogłyby stworzyć aż tak masywne jądro przy pustej przestrzeni. A tak oczywiście nie jest. I dowodem na to są proste obliczenia fizyczne, ale cóż, dla niektórych to jest najwyraźniej zbyt dużo. Wiadomo, zarówno matematyka i fizyka nigdy ci się w życiu do niczego nie przyda. Skąd zatem możemy wiedzieć, jaka jest średnia gęstość naszej planety? Musi być na tyle duża, aby siła grawitacji była taka, jaka jest, czyli wynosiła około dziesięć metrów na sekundę kwadrat. I tego naprawdę nie da się w żaden sposób przeskoczyć. I cóż, jest to jeden z powodów, dla których wiemy, co znajduje się we wnętrzu naszej planety. No ale dobrze, może po prostu istnieją pod powierzchnią naszej planety jakieś wielkie, niezbadane podziemne światy, które wciąż czekają na ujawnienie, lub ktoś tą prawdę po prostu przed nami ukrywa. Czy naprawdę są tak niezbadane i aż tak bardzo niepoznane? Co z jaskiniami i z podziemnymi rzekami? Śmiało można założyć, że więcej wiemy o Księżycu niż o jaskiniach wewnątrz Ziemi. I nie jest to wiedza w żaden sposób utajniona, ale trzeba przyznać, że jest trudniej dostępna. Podziemne obszary są po prostu słabo zbadane. Dobrym przykładem tego jest podziemna rzeka, która płynie cztery kilometry pod dnem Amazonki. Ma nieoficjalną nazwę Hamza. Została ona odkryta podczas próbnych odwiertów w poszukiwaniu złóż ropy. I mimo że Hamza jest pod Amazonką, wiemy, że jest większa oraz szersza od niej. Woda tu praktycznie stoi, przesuwa się wolniej niż większość lodowców. Co ciekawe, podziemnych wód słodkich jest objętościowo sto razy więcej niż wszystkich słodkich wód powierzchniowych łącznie. Więc cóż, śmiało można stwierdzić, że wiele tego typu rzek wciąż czeka na odkrycie. Tak, pod powierzchnią naszej planety są tysiące niezbadanych rzek oraz niezbadanych jaskiń. Dlaczego? Cóż, jest to po prostu bardzo kosztowne. Tak głębokie odwierty nie są możliwe dla zwykłych badań, które są prowadzone tylko i wyłącznie w celach naukowych. Zazwyczaj są prowadzone po to, aby znaleźć na przykład złoża ropy naftowej czy gazu. I skoro ci naziści jednak nie żyją w pustce, która jest w środku Ziemi, pod jej powierzchnią, tylko żyją w jakiejś ogromnej jaskini, proszę, drodzy pustoziemcy, jeśli tu jesteście, wytłumaczcie mi, jak oni się tam dostali. Oczywiście teoria pustej ziemi nie dotyczy tylko i wyłącznie nazistów. Jest to jedno wielkie multiuniwersum, przy którym Marvel wypada naprawdę blado. Zapomnijcie o ewolucji. Ludzkość narodziła się we wnętrzu Ziemi i wyszła stamtąd dziurą na biegunie północnym. Kto tam jeszcze może przebywać?
U F O czy może reptilianie?
Cóż, prawdopodobnie w środku, oprócz kraju nazistów, znajduje się też Agharta. Jest to miejsce, w którym mieszka starożytna cywilizacja, która w pewnym momencie zdecydowała się opuścić naszą planetę. Oczywiście opuścić jej powierzchnię, bo teraz mieszkają we wnętrzu. Ta cywilizacja była dużo bardziej zaawansowana technologicznie niż obecna, która mieszka na powierzchni Ziemi.
Cóż, to oczywiście tłumaczy powstanie piramid. Pewnie teraz się zastanawiacie, dlaczego wam o tym wszystkim mówię i dlaczego tak naprawdę powstał ten film i skąd mam te wszystkie informacje? Cóż, z wiarygodnego źródła. Najpierw chciałem przesłać C V do masonerii, licząc przy okazji na lepsze zasięgi na YouTube, bo to oni sterują wyświetleniami. Chciałem też zostać reptilianinem, ale niestety okazało się, że trzeba się nim urodzić. Chociaż czy na pewno? No i obejrzałem kilka filmów z żółtymi napisami. Naprawdę przeszedłem straszne rzeczy, przygotowując się do tego materiału. Zapytacie mnie teraz, po co Marcin? Po co te wszystkie spiski? Czy naprawdę ktoś wierzy w tą teorię? Dla niektórych wyznawców jest to oczywiście trochę zbyt hardkorowe. Znajdują się też tacy, którzy zakładają, że w hipotezie pustej ziemi są ziarna prawdy. Zazwyczaj jednak wierzą oni też w inne teorie, które bez wątpienia są z nią sprzeczne. No bo jak inaczej wytłumaczyć, że Ziemia jest płaska i pusta w środku jednocześnie? Nie wiem, ja tego już naprawdę nie będę próbował zrozumieć. Tymczasem dzięki za oglądanie i dzięki za wszystkie suby. Tutaj macie mojego Instagrama, jeśli chcecie zrobić coś dobrego w życiu, możecie na przykład tam mnie zaobserwować. I tak tam się nic nie dzieje. Na razie, cześć!